I znowu wbiłem się gdzieś do jakiegoś miejsca opuszczonego. Jakiś wielki blok taki. Idę go obejrzeć. Idziecie ze mną? To chodźcie. Ale bądźcie pewni, że chcecie wyjść z Matrixa najpierw. Dobre miejsce na melinę. O kurwa, to się nie... Syf. Kiła i mogiła. A, w ten sposób. Dobra. Wchodzimy teraz do pomieszczenia nadolnego. Mam nadzieję, że nikt mnie nie widział, jak wchodziłem. Holy Jesus. Czy ja mogę włączyć... A... Czy ja mogę poprosić, kurwa, lampę błyskową? Latarkę? Nie wiem. Nie można włączyć latarka. To szkoda, bo mm, tutaj jest dosyć fajny taki o miejsce, gdzie są takie rury i różne przyrządy. Ale nie mogę tego oświetlić. Więc mamy trochę lipę. Ale co by nie było, jasność jest ustawiona. O, patrzcie. Ile rzeczy ciekawych. Ciekawe rzeczy, no. Spray nawet jest, pa. Spray paint. Nie ma już nic. O, maseczki, jak ktoś miał covida. Albo coś innego. Mnie to na szczęście nigdy nie zainfekowało. Ale zainfekowało moją mamę, moją babcię, to ciężko to przechodziłem. Czyli coś jest z tym covidem. Ej, to jest miedziana rurka. Taka fajna, fajnie ważąca. Ciekawe, co jest w środku. Nic nie ma w środku, jest pusta. Dobrze wiedzieć. Tutaj to w ogóle pełno miedzi można by uzyskać, pozyskać. Idziemy dalej. Gdzie na górę? Jak na górę? Przecież to jest wielki piętrowy wieżowiec. O, ktoś tu miał party. Proszę bardzo. Wszystko jest. Kremik, cukierek. Kurde. Mokra plama. Czekolada. Co, a chce ktoś? Myślę, bo ciuchy jakieś.
Papiery. No jest, proszę Państwa, tutaj czego nie ma. Ha, o to się zapytajmy, czego tu nie ma. Wszystko jest. Moje echo też się niesie. Spójrzmy, to jest kolejne pomieszczenie. I nieoświetlone. Kurwa, żeby coś ze mnie nie wyskoczyło na mnie. Jest w boku gdzieś. Dobra, tu jest otwarta przestrzeń, gdzie są okna. I ktoś mnie może zobaczyć. Także na razie spadajmy stąd. Zobaczymy, co jest tu. Ej, są schody. Ale ciemno jak w piździe. Muszę włączyć na chwilę i włączyć na... Dobra, wracamy z światłem. Tutaj są windy. Wszystko już działa elegancko. Ale na pewno nie winda. O, sanitarka. Dobra, wbijam na górę. Mam przypał, bo nie mogę wyłączyć tej latarki podczas nagrywania. Także będę musiał to wyciąć za jakiś czas, ale to nie ma problemu. Tutaj jest y, otwarta przestrzeń jakaś. Dobra. I znowu muszę wyłączyć, żeby wyłączyć latarkę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Wjeżdżę się na pełnej. Ciekawe, czy w kontaktach jest prąd, albo czy tam się da włączyć na, na tych korkach. O, proszę bardzo. Bardzo interesujące, interesujące miejsca. Miejsce, lubię takie miejsca. Pochodzić, poszwędać się. Na jednym z takich miejsc znalazłem w opuszczonym domu kolekcję płyt. W tym wielu Eminema. Tylko ich szlag nie zabrałem ze sobą, bo nie miałem jak. Ale fajnie było mieć te, takie płyty Eminema, nie? Dużo. Ja kiedyś wstawiałem ten. Wstawiałem zdjęcie z tym na Face'a. Z tymi płytami. Kurwa, znowu jakiś miejsce, a to sanitarja. Bez światła. Dobra. Tutaj normalnie można kampić, nie? Zobacz, jest blat, jest zlew, jest wszystko. O. O, wyjście na dół. Ciekawe, czy woda jest. Nie, no raczej nie ma. Wszystko rozjebane. Nie, no. A patrz, jest, jest ta mikrofala. Nie działa. Nie działa mikrofala. Nie działa.
Dobra, tu jest, idziemy dalej. Idziemy dalej. Patrzcie. Tu. Przechodzimy na kolejną stronę. Tu nic nie ma, jest tylko wielka hala. Także idziemy trochę wyżej. Aż nie dojdziemy na sam szczyt. Dobra. I, i. Wszystko tu się klei. Wow. Wygląda jak kuchnia P R L owska. Frytkownica nawet jest. Tylko coś więcej. Tylko podłączyć prąd i można żyć. I można normalnie sobie funkcjonować, nie? Przychodzisz z pracy, cyk. <laughs> Jest zajebiście. Idziemy wyżej, idziemy wyżej. Tylko wyżej. A tu też jakieś gówno. Dlatego mówię, nie? Jakbyś kiedyś, wiesz, nie miał gdzie mieszkać. Dam ci adres, podjedziesz se, wypakujesz się i chuj, na jedną noc można, nie? Czy nie? Teraz ja jak tu przyjechałem do Holandii, zanim mnie przyjęli do roboty, musiałem... Nie miałem pociągu i musiałem nockę spać na ławce. Ale tu ciemno, muszę włączyć. Dobra, jesteśmy dalej. Musiałem spać na ławce, bo nie miałem już pociągu więcej do tego miejsca. Wiecie co, mi się chyba już nie chce łazić tak w kółko. Ile tam jeszcze jest pięter? O Boże. Raz, dwa, trzy, jeszcze piętra. No i im wyżej, to coraz ciemniej. Jezu, widzicie? Ja się przestraszyłem normalnie. Tutaj ktoś kampi. I tak. Lepiej sobie wpierdalam, zanim mnie ktoś tutaj usłyszy.
Jak już zobaczyłem, że tu jest czyjaś pościel, to już mówię. Koniec zwiedzania. Nie chcę się... Wiecie, nie chcę się nikomu na melinę wpierdalać, nie? Bo to nie jest fajne... Fajne uczucie, jak, jak ty coś śpisz na melinę, nie? A ci ktoś się wpierdala na melinę i zakłóca ci spokój, nie? <laughs> Tak już masz przejebane w życiu, a tu jeszcze ktoś się pamięta. Ale tu jest ciemno. Czemu tu jest tak ciemno? Nie było tak. Aha. Muszę iść w lewo teraz. Dobra. No i teraz tak, tutaj mamy wyjście. Wróciliśmy sobie do punktu wyjścia, tym naszej małej przygody. A ktoś tam jest na zewnątrz. A ja sobie wychodzę, nie? Wychodzę sobie, jak gdyby nigdy nic, patrzcie. Jak ninja. To jest tak? Prościej się nie da, co? Patrz, tak? Pytyk. I już jesteśmy na zewnątrz. Ale ciepło jest. Już wiosenka się zbliża, także pozdrawiam was. Ja się zawijam na chatę. Ogólnie budynek wygląda tak. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kondygnacji. Na trzeciej ktoś tam melinuje sobie. No. Peace.